Zmagasz się z utratą wagi i wszystko, co robisz, nie przynosi żadnych efektów. Mam ci coś do powiedzenia, to nie twoja wina. Witam, nazywam się Renata, jestem dietetykiem, każdego dnia przyjmuję pacjentów z tym samym problemem, wiem, co cierpisz. Zostań ze mną do końca, pomogę ci. Powiem ci wszystko o Keto Black, abyś mogła bezpiecznie i szybko osiągnąć swój cel. Więc może zastanawiasz się, co to jest Keto Black i czy to naprawdę działa? I odpowiedź brzmi tak. Keto Black to skuteczny produkt przeznaczony dla tych, którzy chcą schudnąć bez szkody dla ich zdrowia. Keto Black jest stworzony dla mężczyzn i kobiet, którzy planują schudnąć i skorygować masę ciała do normalnego poziomu. Produkt produkowany jest w formie proszku. Stymulator jest przeznaczony do kursu odchudzania w domu. Keto Black zawiera tylko naturalne składniki i zastępuje dietę i zajęcia sportowe i służy jako suplement. Aktywne składniki koncentratu proszku oczyszczają przewód pokarmowy z toksyn i toksycznych zanieczyszczeń, usuwając je naturalnie z organizmu, poprawia funkcjonowanie wątroby, serca, mózgu. Keto Black poprawia metabolizm, wszystkie kalorie, które dostają się do organizmu z pożywienia, są przekształcane w energię, a nie w tkankę tłuszczową. Keto Black zapobiega pojawieniu się niekontrolowanych napadów głodu. Ponadto produkt usuwa wodę z tkanek miękkich i eliminuje celulit. Jeśli cierpisz z powodu miejscowego otłuszczenia, nie masz jakości życia z powodu swojej wagi, nie możesz wykonywać codziennych czynności bez zmęczenia, masz trudności z oddychaniem z powodu swojej wagi, nie możesz nosić swoich ulubionych ubrań, ponieważ już nie pasują, masz niską samoocenę, próbowałeś schudnąć i nie udało ci się lub nie czujesz się pożądany przez swojego partnera. Możesz użyć Keto Black. Wystarczy rozpuścić porcję Keto Black w wodzie dwa do trzy razy dziennie, a już wkrótce wyeliminujesz zastój tkanki tłuszczowej, przywrócisz metabolizm, zmniejszysz apetyt i głód, poprawisz nastrój i samopoczucie, złagodzisz napięcie nerwowe, poprawisz sen, zaczniesz mieć znacznie lepszą jakość życia i będziesz mogła bez wysiłku wykonywać codzienne czynności, wyeliminujesz nadmiar płynów z organizmu, zaczniesz patrzeć na siebie w lustrze z większą miłością, twój partner zacznie cię bardziej pożądać, a ty poczujesz się znacznie lepiej. Ale bądź bardzo ostrożny, tylko oryginalny Keto Black może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt doprowadził do pojawienia się wielu podróbek, ale oryginalny Keto Black jest sprzedawany tylko na jego oficjalnej stronie internetowej. Fałszywe produkty nie tylko nie działają i sprawiają, że tracisz pieniądze, ale mogą również zagrozić twojemu zdrowiu.
Więc, aby pomóc Ci, umieściłem link do oficjalnej strony internetowej w opisie tego filmu. W ten sposób możesz mieć pewność, że otrzymasz oryginalny produkt. Klikając na link w opisie zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę internetową i możesz złożyć zamówienie. Wystarczy wypełnić pola z imieniem i nazwiskiem oraz numerem telefonu i czekać na telefon od przedstawiciela, który zdecyduje z Tobą o ilości do zamówienia. Produkt dotrze do Twojego domu w ciągu kilku dni i zapłacisz tylko wtedy, gdy go otrzymasz. Jeśli nadal nie jesteś pewien, czy go kupić, czy nie, Keto Black oferuje trzydziestodniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Jeśli nie lubisz produktu z jakiegokolwiek powodu, możesz skontaktować się z obsługą, aby uzyskać pełny zwrot pieniędzy. Ale spiesz się, tysiące ludzi na całym świecie odkrywają niesamowite efekty Keto Black i zamawiają do trzech jednostek na raz. Aby utrzymać jakość produktu, tylko dwa tysiące jednostek Keto Black jest produkowanych rocznie, to oznacza, że może zabraknąć Twojego, więc spiesz się i kupuj, zanim się skończy. Pamiętaj, że ten produkt jest sprzedawany tylko na oficjalnej stronie internetowej, a link do oficjalnej strony internetowej znajduje się w opisie tego wideo. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci. Niech będzie z Bogiem. Do zobaczenia wkrótce.